Jesteśmy na treningu w sali WCA, ja już tutaj trenuję od 2 lat, 3, coś takiego. Słuchajcie, to jest moja 7. walka, już 7 walk to jest mega dużo. W każdym razie, no, poranny trening, wieczorem sparingi, więc ten poranny trening będzie, wiecie, taki luźny, nie? On powiedział, ja zjem z Adamem.
No. Nie no, to nie będę ja. Czekaj, ja wezmę połowę.
I on jeszcze dzieli swoją... Adam, mogłeś mu dać całego.
Nie, ja jemu wezmę.
Znowu będziesz miał problem z wagą, nie zrobisz wagi i będzie to samo.
Nie, teraz walczę o pas, więc będę robił.
Walkę o pas trzeba najpierw zasłużyć, Adam, a ty wiesz, wagi nie robisz.
Nikt nie zasłużył tak jak ja. Ja mam tam 3 zwycięstwa pod rząd, seria 3 zwycięstw, 2 nokauty na topowych pretendentach. Kto jeszcze to zasłużył?
Połamanego na pół krosonta mu dajesz, Adam, to brzydko.
Ale to jest ode mnie, o to on będzie się cieszył. Dobra, ja idę oglądać sparingi, bo nie wiem, co robicie.
Zapraszamy, zapraszamy. Ale dalej się wstydzę, nie? Dalej się wstydzę, tam zawodowcy mają teraz sparingi. Tak jakoś głupio się czuję zawsze, nie wiem, tak jakoś... I'm just a girl. I'm just an influencer. Nagrajmy sobie TikToka. Ale no... Ogólnie w tym momencie, teraz jak właśnie patrzę, jak oni są przed sparingami, to właśnie odechciewa mi się walczyć kompletnie.
Przygotowane, lewy, prawy, prosty, lewy sierpowy i na koniec liściarz. I to wszystko. A co przygotujesz? Ty przygotujesz, ona wyjdzie i tak będzie robić swoje. Ja wiesz, jak ci freak wyglądają. <laughs> Żartuję, w ostatniej walce akurat słuchała, więc było dobrze. Wow, czyli po trenerze to wszystko jest. Okej, dobra, dobra. No to w tej walce powinna jeszcze lepiej wystąpić. To wiem, może knockout? Sheeya, uważaj tam.
Fun fact, wczoraj Adam rzucił ogromnym pasem we mnie.
Tak, to prawda.
No, tam była metalowa część też.
To prawda.
Mogła być kontuzja.
Czasami zawodnik zasługuje na linczowanie od trenera, więc dobrze nie trafiłem.
No, tak się buduje charakter.
Co?
Bo tak się buduje charakter.
Nie, po prostu nie trafiłem dobrze.
Że wiesz... Co mnie skłoniło do powrotów? Dobre pieniądze to na pewno i brakowało mi jakiegoś celu ostatnio. Tak jakoś u mnie się wywaliło kilka rzeczy w życiu i wydaje mi się, że teraz walka, przygotowania, treningi, to mi się przyda, nie? Ej, Adam, szczerze, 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 nie? Uważasz, bo wszyscy, ja zaczynam wątpić w siebie, wszyscy, nawet Meru, wszyscy gadają, że...
Słuchaj, wszyscy gadali, że Leo Brichta mnie znokautuje w pierwszej rundzie. Wiesz, jak to wyglądało?
Bro, Adam zawsze musi wszystko do siebie skręcić.
Nie no, ale wiesz, jak to wygląda.
Bro, ja oczekiwałam jakiejś motywacyjnej tej, a Adam, ja!
Nie, no, żadnej motywacji nie trzeba. Po prostu ty nie idziesz, kurde, na bitwę na śmierć, tylko wychodzisz, masz wykonać swój plan. Jak się wykona swój plan, nieważne, czy stoi przed tobą Pudzian, czy King Kong.
Jak plan jest dobry, to się da go, wiesz, czy wystarczy słuchać planu, wykonać część planu i finito.
Średnio to zagadka.
Pamiętaj, pamiętaj, to ona jest ogromna, to znaczy, że szybciej się zmęczy. O. Szybciej się zmęczy, spuchnie szybciej. Coś, a ty masz jak igła być, czach, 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 czach. No nie tak, nie tak, nie trzeba. W każdym razie jest ogromna jest. Ja jakby mi daliby taką, wiesz, jakbym był na miejscu i w wadze tutaj podopiecznej, tak to nazwijmy, to bym nigdy takiej walki już nie wziął. Przecież ona jest ogromna, przecież ona jest chyba większa ode mnie. Widziałaś jej masę mięśniową? Pozazdrościć. Każdy facet może pozazdrościć takiej, kurde, masy mięśniowej, więc jest ogromna.
Ja wręcz ucieszyłam się, jak mi zaproponowali Sheeyę, bo ja lubię ciężkie walki, ja lubię właśnie, jak ja jestem underdogiem i ja wtedy mam luz, ja wtedy mogę tylko zaskoczyć. A to, jak ludzie mnie skreślają w tej walce, dla mnie jest zajebista opcja, bo ja mogę tylko zaskoczyć. K1, małe rękawice, z wagą jest średnio, bo ona ma w dniu walki ważenie, nie w piątek, tylko w sobotę. O 15 ona ma ważyć 68 kg, co jest i tak bardzo, bardzo dużo, no bo ja prawdopodobnie będę ważyć, nie wiem, 60-61 po walce z Linkiewicz. Przytyłam i ja nie mogłam tego przez rok zgubić. W końcu ta waga zaczęła schodzić. W końcu zeszłam do 60, ogólnie chcę do 58, ale zeszłam do 60 i dowiaduję się, że kurde, jednak im cięższa, tym lepiej, nie? Więc teraz jem co chcę,
Ja jestem odżywiony, bo ja od 12 lat jem sobie, co chcę. Od 12 lat nie trzymam diety. Tego nie rozumiesz, bo jesteś głupi.
ale wolę taką Sheeyę, gdzie ja wiem, że ona nie będzie żadnej patolii robić na konfach, niż walczyć w swojej wadze z jakąś dziewczyną, która jakieś rzeczy odwala, nie? Więc jest okej, ja się cieszę z Sheyi.
Jesteś fanką patologii?
Jestem fanką dymów i pielgrzymek teraz, nie patologii.
W Gliwicach ta walka jest? Oddajemy do Gliwic, idziemy na bitwę. To bardzo możliwe, że to będzie ostatnia nasza bitwa, więc ją trzeba wygrać. Jeśli ją wygrasz, to całą wojnę wygrywasz. Bo wiesz, zazwyczaj ludzie piszą jak po przegranej, bitwa przegrana, ale wojna jeszcze przed nami.
Nie, to na odwrót, że wojna przegrana, ale bitwa wygrana, tak?
Co? Nie, na odwrót, Deklu, że bitwa...
Co jest większe, bitwa czy wojna?
No wojna, no co ty gadasz, no.
A, sorry.
Ktoś to chyba słabo z polskiego był,
Odezwał się Siesieni.
który dobrze mówi po polsku. Czwórkę miał z polskiego.
Serio? Ja też.
Ty miałeś czwórkę z polskiego?
No. Ile miałeś z matury?
A ile? Z matury nie pamiętam ten.
Ty w ogóle nie podchodziłeś do matury.
Pisem, nie podchodziłem, matmę nie zdałem, matmę, no, matmę tylko nie zdałem.
A nie zdałeś, tak?
Z polskiego ustnego miałem 80 coś tam procent.
Jojo, na pewno, na pewno.
Przysięgam, przysięgam.
Mhm.
Gdzie ja ci teraz jakiś papier pokażę?
Do maturze.
Ale teraz przysięgam, zapytaj Mansura, Mansur też miał.
Pokaż papier.
O, coś tam mieliśmy 80 po ileś tam, z klasy byliśmy.
Ty, Adam, takie błędy ortograficzne robisz, że jak on czasami jak do mnie pisze, to ja się zastanawiam, czemu po rosyjsku do mnie nie pisze.
Ustny! Nie, to akurat jest, że dyslektyk, ale ustny, rozumiesz, że ustny. Przecież ustnym nie musi nic pisać, Deklu.
A, okej. Okej, racja, racja.
Ja się cieszę, że ja walczę na tej karcie, a nie na przykład na poprzedniej, bo ta karta wydaje się porządna, nie? W ogóle miałam taką rozkminę. Moim zdaniem prezydent Polski będzie oglądał tą galę. Ta gala ma na karcie Adamka, ma na karcie Materle, Soldicia. A nasz prezydent, jak wiadomo, jest fanem sportów walk. Moim zdaniem on będzie oglądał tą galę. I tak sobie myślę, kurde, może on będzie oglądał moją walkę, ale dziwnie. Może będzie wiedział, że istnieje. Więc ja się cieszę, że na tej karcie walczę, bo ta karta wydaje się właśnie taka na wyższym poziomie i mam nadzieję, że Fame będzie szedł w takim kierunku i mniej będzie Denisów Załęckich i innych takich. Kiedyś od niego różę dostałam, a dzisiaj ja jestem tak zawiedziona nim. To mi się w głowie nie mieści, jak można się tak, ja nie wiem nawet jak to nazwać, sprzedać, zmienić, no w głowie mi się to nie mieści. Ja jestem po prostu giga, giga, giga obrzydzony ten człowiek. Jak tak można? Zero w ogóle jakichkolwiek zasad. Wszystko, co on Dobra, nie będę się rozgadywać na jego temat, ale no szkoda. Oplułam się, szkoda.
To jest bardzo dobry, dobry kierunek. Jednak ogląda to bardzo dużo ilość osób. Te osoby to są jednak młode pokolenie, starsi mi się wydaje, że mniej to ogląda. Taki kierunek jest bardzo dobry, jak dla społeczeństwa, jak i samych zawodników, jak i samej federacji. Jeśli młodzi mają brać przykład z zawodników, to lepiej takich sportowych, takich z krwi i kości, niż no, takich, wiesz, no, brzydko mówiąc, patusów, nie? Bo potem jak ktoś bierze przykład z czegoś, no to staje się takim samym, więc liczę, że wiesz, kurczę, się gubię w słowach trochę, nie?
80 ponad procent z polskiego, tak?
Co?
Zweryfikowane, matura.
Ale wtedy to wiesz, no weź nie wkurzaj mnie, idź tam. Weź, wyżej jeszcze raz. Dodaj middle. Front. Lewy, lewy, prawy.
Słuchajcie, martwi mnie trochę kondycja. Myślałam, że jest trochę lepiej.
A propos dyslektyka, czy dobrze napisałem?
Pa, on wszystko musi do siebie sprowadzać, wszystko.
<laughs> Słuchaj, to jest moje show.
Nie, dobra, to...
To jest moje show.
Nie, żartuję. A pokaż. Kaczmarczyk, szpiedzy już krążą.
No nie musisz, kurde, imię tu zobacz, jak kurde ten...
No, dobrze.
Ogólnie już wysyła swoich agentów tutaj, widziałeś w koszulce chodzą Patryk Kaczmarczyk. No co to ma być, no? Jeśli chcesz zobaczyć, jak trenuję, to przyjedź sami zobacz, no. I KSW, no to dawajcie, dogadajcie szybko ten tymczasowy pas.
Uuu, to jest Fame MMA.
No i co z tego? I tak zobaczę.
Adam, co robimy z kondycją? Bo jest przypał.
Wiesz co, nie ma, nie sprawdzają, nie, na doping.
Nie no, z kondycją w K1 3 minuty. Mnie tak ci friki męczą. 3 minuty stójka, nie MMA. 3 minuty, 3 rundy stójka, nie MMA.
Ale Adam, ja muszę dodawać przy okazji Instastory też. Ja muszę YouTube'a nagrywać, ty nie wiesz, jak to jest. Ty po prostu sobie przechodzisz, nie, żartuję, żartuję, to pod shorty, pod jakieś szoty.
A. Wow. Słuchaj, nie mówię teraz o sobie, ale ogólnie zawodowiec, który całe życie trenuje. Ja na przykład trenuję już 20 lat. Całe życie trenuje, jeszcze dokłada do swojej, kurde, tej kariery, nic nie zarabia, w długa jest, wagi nie zrobił, jeszcze 40% zabierają i mówi, że ciężko jest nagrywać, kurde, a nie ten.
Wagi nie zrobił.
Wiesz, że ja do tej walki, kurde, długi wyciągnąłem. W sensie pożyczyłem od kogoś.
Ja ci chciałam pożyczyć.
Więc nie trzeba. Miałem od kogo pożyczyć. Mój trener Arbi Siamaja, zawsze z pomocą.
Arbi, sioma. A propos Arbiego, znowu nie będzie w moim narożniku w tej walce, będzie znowu sam Adam Soldaev. Zobaczymy, czy się drugi raz uda, bo może to...
Jakie drugi raz? No jego było kilka razy nie było, daliśmy radę.
Raz go nie było na lizie.
Nie, no był jeszcze ja i Anzor tylko byliśmy, pamiętam.
Nigdy tak nie było. A, było, było, było.
Było, no co ty gadasz, z Fagatą jeszcze chyba.
Z Fagatą, no.
A ogólnie te walki, gdzie jego nie było, były pod względem emocji i widowiska lepsze. Ja uważam, że w każdej walce jest 90% kluczem do zwycięstwa, to jest narożnik, po prostu trzeba słuchać. Jeśli nie będziesz słuchać, to te 10% musisz, kurde, przewalczyć, wiesz, jak szalony, żeby wygrać.
Słuchajcie, fun fact, nie? Kilka lat temu byłam na gali Fame właśnie i <laughs> po gali widziałam, że stoi Sheeya, nie? Ja byłam troszkę pod wpływem alkoholu, ja podchodzę do niej i mówię: dawaj, Sheeya, robimy walkę, dawaj, dawaj, ja bym chciała z tą zawalczyć. Ona tak, tak trochę, tak nie, chyba nie czuła tej walki, a dzisiaj walczymy, więc wyszło na moje.
No chyba, że ja powiem tak, a ty zrobisz tak i ja dostanę w ryj.
O!
No.
Poczekaj, czyli próba.
Lewy, prawy, nie? Tak, ale ty masz, no.
I ty dół, a ja robię pu, pu, ale weź ten, którą stronę ci łeb poleci?
No, no. Tu, tu, no.
Tu? Ale ja trochę cię dotknę, dobra?
No, ale masz uderzyć.
I potem ja będę mówić: o, Adam, przepraszam, a ty... Okej?
No, można, no.
Próba, próba, próba.
No, lewy, prawy.
O, no sorry.
Pogięło cię, deklu.
Okej, teraz robimy na serio, okej?
No dawaj, no.
W sensie, że ten...
Ale nie, akcja, akcja, ja powiem lewy, prawy i wtedy.
Dobra.
Dawaj, no. Lewy. Lewy. Się prosto. Się prosto. Lewy, prawy.
O, Adam, sorry! Adam, sorry!
Pogięło cię, deklu.
<laughs>
Jeszcze w szczękę.
Adam, to przypadek, sorry, sorry.
No ty debil jesteś, no. To było specjalnie?
Nie, to przypadek, przypadek.
Nie, to było specjalnie, deku.
Słuchajcie, Adam, on ma bardzo dużo dystansu do siebie. Ja się bardzo cieszę, że ja z nim trenuję, że on właśnie jest moim trenerem i możemy się tak właśnie wygłupiać, nie? Ale jak już trzeba robić porządny work, no to ja się wtedy też wygłupiam, on już nie i on wtedy mnie sprowadza do ziemi. Ja właśnie potrzebuję takiego trenera. I jak widzieliście tutaj, mogliśmy sobie pozwolić trochę poddymić pod shota. Jestem ciekawa, czy to pójdzie wiralem, czy nie. Bo chyba wyglądało prawdziwie, nie? Więc zobaczymy, czy to pójdzie, czy nie. <laughs> Śmiesznie.
Lewy, lewy, prawy. Prawo. Prawy, prosty, lewy, sierp, noga. Prawy, prosty, lewy.
Adam, ja widziałam twoją minę, ty tak.
Ja już tego nie robię, kurde. Wystarczy, wystarczy. Za dużo już na twarz dostałem. Ja na sparinga tyle nie dostałem.
Ja walczę 6 września. Bardzo, bardzo fajnie by było, jakbyście tam byli na żywo, kibicowali mi, krzyczeli Lexy, Lexy, bo ja to serio słyszę podczas walki, nie? Więc jeśli ktoś ma wolną sobotę 6 września, zapraszamy do Gliwic.
Au! To było dla żartów, nie?
Tutaj na poważnie graliśmy przy rozgrzewce.
Tak.
Różnica wagi.
To już było, odpowiadałem przecież.
No to co chcesz o walce mówić?
Nie no, co sądzisz w ogóle o tej walce, wiesz, i tak dalej, nie?
No to co sądzisz o walce? Lexy miała
Dobra, weź ty, kurde. To jakbym zmusił cię, kurde, żebyś ten...